Witam wszystkich. Jak wszyscy Koreańczycy, lakier Optimy jest słaby, a elementy nadwozia nie są odporne na korozję. Dlatego lepiej naprawiać odpryski i zadrapania natychmiast po ich pojawieniu się, w przeciwnym razie rdza wkrótce zaatakuje metal. Wtedy konieczne będzie podjęcie bardziej radykalnych środków. Chromowane elementy nadwozia również cierpią z powodu naszych słonych zim. Co więcej, w Optimie tracą swój pierwotny blask znacznie szybciej niż w samochodach europejskich marek. Należy pamiętać, że metal elementów korpusu jest bardzo cienki i prawie niemożliwy do wyprostowania. Dlatego nawet po drobnym wypadku nie powinieneś zawracać sobie głowy naprawą uszkodzonych części, natychmiast zamów nowe. Zdecydowanie nie zalecamy sprowadzania taniego, nieoryginalnego z Chin. Do produkcji tych elementów używana jest stal bardzo niskiej jakości, dlatego część po montażu szybko rdzewieje. Co więcej, cena oryginalnego nadwozia jest akceptowalna. Ale to właśnie powoduje skargi wymagającego właściciela w kabinie. Generalnie przyzwoitą ergonomię psuje brak regulacji zasięgu kierownicy. A sama kierownica, obszyta ekoskórą, czyli sztuczną skórą, przez kilka miesięcy intensywnego użytkowania zużywa się, nabierając nieestetycznego wyglądu. Zjawisko było powszechne, dlatego kierownicę wymieniono w ramach gwarancji. Po sześciu miesiącach lub roku znów się zużył i dilerzy ponownie go wymienili na własny koszt. Można to powtórzyć kilka razy, aż w dwa tysiące czternastym roku Koreańczycy osłonili pączek Optimy materiałem bardziej odpornym na zużycie. Kierowcy z nadwagą szybko wysiadają z siedzenia, dosłownie. Fotel został wymieniony głównie ze względu na słabą metalową konstrukcję. Jednak nawet dla właściciela o normalnej budowie krzesło traci swoją początkową siłę po od pięciu do sześciu latach. Obydwa silniki Optima są wyposażone w napęd łańcucha rozrządu i układ zmiennych faz rozrządu. W tym przypadku w napędzie zaworu nie ma kompensatorów hydraulicznych, szczeliny reguluje się za pomocą podkładek. Ta operacja będzie potrzebna przynajmniej raz na dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Silniki są ogólnie niezawodne i mogą zużywać dziewięćdziesiąt dwa benzyny bez żadnych konsekwencji. Silniki mają jeszcze jedną cechę, prędkość obrotowa wału korbowego na biegu jałowym jest bardzo niska, około sześćset pięćdziesiąt obrotów na minutę. Kiedy klimatyzator i inne urządzenia są włączone, prędkość obrotowa silnika spada jeszcze niżej, co powoduje znaczne wibracje. Chorobę leczy się poprzez flaszowanie oprogramowania jednostki sterującej silnika, w wyniku czego wzrasta prędkość biegu jałowego. Nawiasem mówiąc, moc silnika można zwiększyć o od dziesięć do piętnastu procent dzięki tuningowi chipów i jest to całkowicie bezbolesne. Nawet oficjalni dilerzy świadczą takie usługi. Z wiekiem należy zwracać uwagę na łańcuch rozrządu. Jeżeli jednak po nagrzaniu do temperatury roboczej obce dźwięki znikną, to znacznego hałasu silnika, na zimno, nie należy uważać za usterkę. Jeśli jednak łańcuch wydaje brzęczące dźwięki, gdy silnik jest gorący, a podczas przyspieszania brakuje przyczepności, należy natychmiast udać się do centrum serwisowego.
W przeciwnym razie, powtarzamy, silniki są trwałe. Chociaż nadal znane są rzadkie przypadki poważnych awarii, aż do klinu silnika. Podstawowy silnik dwulitrowy łączono z sześciobiegową manualną skrzynią biegów i automatyczną skrzynią biegów, natomiast dwa i cztery dziesiąte litrowa czwórka była wyposażona wyłącznie w automatyczną skrzynię biegów. Ręczna skrzynia biegów nie jest często spotykana w używanych Optimach. Jednocześnie węzeł okazał się wcale nie bezgrzeszny. W samochodach z pierwszych lat produkcji, na skutek błędów konstrukcyjnych, synchronizatory zużywały się dość szybko, często na trzecim biegu. Plastikowy pierścień blokujący mechanizmu nie wytrzymał dużych obciążeń i pękł. W dwa tysiące trzynastym roku wymieniono część plastikową na metalową i problem zniknął. A sześciobiegowa automatyczna skrzynia biegów własnej konstrukcji ma swoje własne problemy. Z powodu awarii czujnika temperatury po sto tysięcy kilometrów konieczna była wymiana bloku zaworów hydraulicznych lub pakietu sprzęgła. W związku z tym przeprowadzili nawet kampanię wycofania, wymieniając wadliwą, bezpłatnie zainstalowali nową część. Ponadto technicy serwisowi zalecają aktualizację oleju w skrzyni co trzy lata lub sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, chociaż jest on przeznaczony na cały okres użytkowania urządzenia. Właściciele Optimy często narzekają na zużycie zewnętrznego granatu lewego napędu. Co więcej, części nie wymienia się osobno, składa się tylko cały napęd, więc leczenie przez urzędników jest drogie. Na szczęście niektóre specjalistyczne serwisy wymieniają urządzenie osobno. Niezależne zawieszenie, kolumna MacPhersona z przodu i wielowahaczowe z tyłu, zapewnia sedanowi przyzwoite prowadzenie. Ale jednocześnie charakteryzuje się nadmierną sztywnością i krótkimi pociągnięciami. Podwozie amortyzuje drobne nierówności niemal bezboleśnie, natomiast przy dużych zawieszenie reaguje na ograniczniki, powodując awarię tylnych amortyzatorów, przenosząc dudnienie na nadwozie i wnętrze. Większość właścicieli posłuchała zaleceń mistrzów i wybrała wygodniejsze sprężyny i amortyzatory znanych producentów. Jednak część kierowców jest całkiem zadowolona z istniejących parametrów podwozia. Niemniej jednak w zawieszeniu z reguły po od czterdziestu tysięcy do pięćdziesięciu tysięcy kilometrów zawodzą łożyska podporowe rozpórek. Jednocześnie materiały eksploatacyjne, takie jak rozpórki stabilizatora, mogą wytrzymać półtora do dwóch razy dłużej. Trwałość elementów podwozia w Optimie nie jest łatwa do określenia, zależy nie tyle od stylu jazdy, ile od jakości wykonania i materiału, z jakiego te części zostały wykonane. Na przykład sedan ma bardzo słabe tarcze hamulcowe, które wypaczają się po jednym lub dwóch hamowaniach awaryjnych. Dodatkowo po naostrzeniu dyski nie wytrzymują długo, po krótkim czasie trzeba jeszcze kupić nowe. Niektórzy właściciele zmieniają łożyska kół po trzydzieści tysięcy kilometrów, inni zmieniają je po od siedemdziesięciu tysięcy do dziewięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Podobna historia z przegubami kulowymi, amortyzatorami i dźwigniami. W układzie kierowniczym końcówki drążków zużywają się po od dziesięciu tysięcy do piętnastu tysięcy kilometrów.
A zębatka nie wyróżnia się długowiecznością, odgłosy pukania pojawiają się w nim już przy czterdziestu tysiącach kilometrach. Ponadto w dwa tysiące czternastym roku jednostka została wycofana z rynku podczas wymiany silnika elektrycznego wspomagania kierownicy. Jeśli taka usterka wystąpi w używanej Optimie, drugi właściciel będzie musiał za nią zapłacić od trzydziestu pięciu tysięcy do sześćdziesięciu tysięcy. Elektryka też pełna jest niespodzianek, w większości nieprzyjemnych. Czujniki parkowania stale działają nieprawidłowo, awaria podgrzewanych foteli i serwonapędu składanych lusterek, awaria elektrycznych napędów siedzeń, zamiast dudniącego barytonu, klakson nagle zaczyna wydawać falset, a radioodtwarzacz multimedialny może nawet zamarznąć. Wszystko to oczywiście drobnostki, ale nie tylko irytują, ale także wymagają pewnych nakładów finansowych, aby je wyeliminować. Można powiedzieć, że pod względem niezawodności Kia Optima nie jest bez wad, używany samochód ma mnóstwo drobnych usterek. Ale jednostki napędowe praktycznie cię nie zawiodą, sedan można kupić z dowolnym silnikiem i skrzynią biegów. Jak zawsze pierwszeństwo mają modele po zmianie stylizacji, wyprodukowane po dwa tysiące trzynastym roku, kiedy większość chorób dziecięcych została już wyleczona. Jeżeli macie lub mieliście taki model, podzielcie się w komentarzach informacją, co i jak się psuje.